Jest czwartek, 24 kwietnia, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, witam serdecznie. Codziennie opowiadamy Państwu o wygranych w grach Lotto i w zdrapkach. Ale pieniądze można też zdobyć w Ekspres Losach. Zapraszam do punktów Lotto po fantastyczną jedenastkę. W sprzedaży są pełna skarbonka, szybka kasa, krzyżówka ekspres, gorąca kasa, słówka, Vegas 777, szybka piłka, ekstra pieniądze, czterolistna koniczynka, worki z kasą i błyśnij kasą. W tym roku na wygrane w Ekspres Losach wypłaciliśmy Państwu ponad 47 milionów złotych. Po więcej informacji zapraszam na lotto.pl. A skoro zaczęliśmy od wygranych, to wczoraj w Ostródzie padła wygrana w wysokości 130 tysięcy złotych. Szczęśliwiec trafił 8 liczb z 8 z plusem. Czas na Państwa wygraną w Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby: 58, 11, 13, 57, 53, 21, 38, 29, 22, 71, 9, 17, 14, 25, 62, 12, 32, 51, 72, 27, liczba 27 jest plusem. Ostatnio w Tarnobrzegu trafiła się piątka w Mini Lotto warta ponad 425 tysięcy złotych. Trzymam kciuki za kolejną piątkę i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. 14, 4, 28, 37, 5. Kto gra w kaskadę, ten ma szansę wygrać ćwierć miliona złotych. Wystarczy wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 16, 21, 1, 14, 15, 13, 3, 22, 10, 7, 2, 8. W ekstrapensji do wygrania jest pensja na lata. To może być od 5 tysięcy złotych do nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc aż przez 20 lat. Rozpocznijmy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczby. 7, 11, 5, 13, 6. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra pensji jest liczba 2. W ekstra pensję najlepiej grać z ekstra premią. Wczoraj premię w wysokości 100 tysięcy złotych odnotowaliśmy w Pile. Gratuluję i zapraszam na losowanie ekstra premii. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 21, 31, 20, 33, 30. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra premii jest liczba 4. Przed nami najbardziej wyczekiwane losowanie wieczoru. Lotto. We wtorkowym losowaniu padła szóstka, dlatego dziś pula na wygrane pierwszego stopnia wynosi gwarantowane 2 miliony złotych. Z kolei w Lotto Plus do zdobycia jest 1 milion złotych. Zapraszam na losowania. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 2, 37, 14, 43, 5, 42. A teraz zapraszam Państwa na losowanie Lotto Plus.
33, 47, 49, 46, 41, 3. Losowania za nami, wyniki oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie oraz w aplikacji mobilnej zagrają Państwo na przykład w Eurojackpot. Losowanie tej gry już jutro, a do wygrania będzie aż 360 milionów złotych. Również jutro czeka nas kolejne Studio Lotto. Poprowadzi je dla Państwa Marcin Mańka. A będzie można je obejrzeć na lotto.pl oraz profilach Lotto w mediach społecznościowych. Zapraszam, a już teraz życzę Państwu dobrej, spokojnej nocy.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania 360 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.